No dobra, dobra, dawaj mu repę, dawaj mu repę, dawaj mu repę szybciutko, zanim frajer wyjdzie, dawaj mu repę od razu. Za stream sniping od razu.
Co tu jest? To jest skin, kurwa. Chłop jakimś demonem gra. Co to jest ten Dark Darker? Pierwszy raz to widzę. O, akurat. <laughs> Akurat Mortadela. Już intro jest gotowe. Nazwę jeszcze tylko ustawić, może autor się ten. Oglądamy. Nowy kanał, bo rano no już nie ma odcinków, albo będą rzadko. Takie info poleciało. No i widzę, że rzeczywiście jest trochę rzadziej. Także teraz jest taki kanał, uwaga, info. Teraz tutaj każdy przejmuje pałeczkę, od jedna osoba od drugiej, już tych osób było z 6 czy 7. Dobra, Mefi. Mammon przegrywy życiowe uprzykrzają rozgrywkę w Dark Darker. Zobaczymy. Nowe intro.
Mortadela, mortadela, nie nadszarpnie ci portfela. Świątek, piątek czy niedziela, mortadela, mortadela. Jakie dramy? Ja nie mam żadnych dram. To ja nie wiem, k***a, stary, o co ci chodzi. Niemiły tekst? Jaki niemiły? Gdzie? Co ty niemiły? Kondom to jest takie... Siema kondomku, no to jest takie zaczepliwe, fajne.
Właśnie, Mamonik, będzie ranga wbijana w Darkerze? W tym wipe'ie?
No już wczoraj grałem trochę z chłopakami, coś tam wbiliśmy.
Siema, siema.
Niebieską bym chciał, wiem, że dam radę niebieską, bo zawsze niebieską udawało się wbić.
Jakieś rangi są w tej grze? Nie są jakieś rankedy.
Zabity piech będzie! A to kurwa, to snajpiący, do zera go.
O. Cyklop.
Fajne rzeczy przyniósł, to jakiś noob jest. Jakiś noob był, człowieku.
Coś dobrego?
Nie no, miecz miał dwuręczny, jest głąbem p***nym, bo tu nie gra się tych tuchandów, bo się schylić możesz od nich.
Dzisiaj ryż, sos tam jakiś, fasolka, kukurydza, coś takiego.
Tak wyruchał właśnie, że nawet nie wiedział. No pie... Dlatego takie No dlatego takie k***a stary snajpią, bo oni grać nie potrafią.
CBMK.
On nawet nie ma wiedzy podstawowej na temat k***a patternu tego miecza, którym gra. Rozumiesz, o co chodzi? To ja nie grałem z tym mieczem, wiem.
Czy jedzie na Antoś Jasper? Jasper chyba finalnie nie jedzie i ja sam też nie wiem do końca. Zobaczymy. Zobaczymy.
Drugi raz ten sam gościu jest. O co, frajerze, uciekasz? Jeba.
Nie reaguj, tak lecę. A czemu nie jadę? Kurde, jak dostałem zapron tego Minecrafta, jakoś tak się cieszyłem i tak dalej, bo właśnie coś takiego chciałem, jakieś takie gierki tam z innymi. A tam to się to chyba tak bardziej, żeby tam z innymi się spotkać i tak dalej. To nawet nie chodzi o content, tylko tak o, taki wyjazd. A chyba większe rzeczy to no w streamie będzie, z innymi posiedzieć. Kurde, nie wiem, jakoś mi się tam nie grzeje na to, szczerze, ale no zobaczymy, zobaczymy.
Ale wiesz, po co to zrobiłem? Bo on teraz reporta dostaje. Jest debilem, patrz. Pyk.
Oho.
Dostał stream sniping, pięknie. <laughs> Ja nic nie miałem nawet, no nie? Temu frajerowi w łeb. Dobra, jeszcze zrobię coś innego, tylko muszę scenę schować, bo muszę go znaleźć na liście graczy. Jeszcze jest jeden taki reason, za który mówili, żebym to robił.
Siema nickname, siema, siema. O, dzięki.
Jeszcze jest jeden reason, który oni sprawdzają, jak weźmiesz, wpiszesz go na tym, no nie? Możesz go tylko dać właśnie z listy. I dziękuję. I zobaczymy, jaki będzie cwaniaczek. <laughs> I znowu frajera ograłem w ten sposób, że się schyliłem i spudłował. To jest jakiś kurwa. Domyślam się nawet, który to jest. To nie smoke, śmieciu jebany. Wypierdol od razu.
Smoke.
To jest ten smoke breaker, to jest ten śmieć, no nie? Za każdym razem, kiedy to się dzieje, on się odzywa na czacie, mówi, że idzie, po czym ta osoba znajduje się zawsze w grze. Jest taki nieinteligentny, że nawet dał się złapać. Głupio. Ale to wyje w niego. Niech se tam w dupę wsadza 100 golda, jak nie umie grać normalnie. Jesteś debil, dostajesz bloka. Do widzenia. Już cię informowałem ostatnio, Uzik, tak samo. Smoke breaker, śmieciu. Jeszcze ci bana dam. Ta, to ten śmieć idzie.
Koniec.
O, no.
No dobra, dobra, dawaj mu repę, dawaj mu repę, dawaj mu repę szybciutko, zanim frajer wyjdzie. Dawaj mu repę od razu. Za stream sniping od razu. O, zobacz, to jest małpą, no nawet tu pokazał. Dawaj mu repę, dawaj mu repę, wypier... mu to konto śmieciowi.
<laughs> Siema, Cypek, siema.
Po prostu, frajerowi na łeb. Nie wiem, czy zaraz nie wejdę tam na tego Discorda i nie powiem właśnie temu technikalowi, żeby to zobaczył. Bo nie chce mi się, stary, jakimś śmieciem męczyć. Zresztą nie będę ci mówił, tam po IP nawet banują ich, bo widziałem, jak jeden płakał na czacie, że po co to robiłem, mogłem tego nie robić, ale bym pograł. Płakał u jakiegoś streamera, że mnie snajpił, żeby se pograł, a nie może, bo perma chyba dostał. Chory to ty jesteś, nie d***ny głąbie. Pewnie podejrzewam, że twoi rodzice też coś nie na rzeczy było tam, że nie potrafili cię wychować.
Oho.
Że o 7 rano w niedzielę naćpany nie wiem, z kogoś czymś, prujesz się do osoby, która sra na ciebie i gra sobie z jakimś ziomeczkiem w gierkę. To
O mój Boże, a propos odcinków, to mówię teraz do ludzi na streamie, jest 27, bo tam na YouTubie to już może być potem. Niedługo będzie taki odcinek z tych tekstów mamońskich dziwnych, potem debata z braciakiem, potem kontynuacja na Izaku, tam braciak był, Boże, jaki to będzie odcinek, masakra. Niezły będzie, niezły. Ten braciak, co był Mamona i Ganga Muruna, to właśnie z nim gadałem ostatnio o Mamonie, jego zachowaniu i tak dalej. Ale to będzie film.
jest naprawdę bardzo przykre, że masz jakieś mózgowe, jeszcze tego nie leczysz. Ale no co tu się dziwić, pewnie cię stary z procy karmił. To samo co sądzę o tobie, idź stąd i opierdol.
Siema, siema. Alori.
Chcesz wspierać śmiecia, idź wspieraj śmiecia, ale stąd już więcej nie przychodź. Jesteś się tak ludźmi, matkę zapytaj swoją, co sądzi gościu, który na nią nagra coś. To zobaczysz efekt.
Bezczelna świnio ty.
Co?
Sram na niego, sram na ciebie, idźcie się tam, nie wiem. Wasza sprawa. No nie do końca, bo to nie jest prawda, widzisz, to są sytuacje wyjęte z kontekstu. Ja też wezmę, wiem, 10 idiotów, wyślę do tego
Może skąd? On powiedział, że ten filmik Lema jest wycięty z kontekstu. Nie. Przecież dosłownie wystarczy wbić na jakiegokolwiek live'a i tam podobne sytuacje się dzieją non-stop. Jak wycięte z kontekstu? Ale on sobie to fajnie powiedział w głowie. A, że ten film wycięty z kontekstu i tyle.
debila, niech mu spamują na czacie, on będzie się
Ja nie są z opóźnieniem filmy, jak mają priorytet. Bo na logikę pomyśl. Jak danego dnia na przykład jest na YouTubie będzie z tego 2-3 odcinki. No nie dodam tego w jeden dzień. To jest tak, wiesz, po kolei porozstawiane. Opóźnienia nigdy nie ma, jak jest jakiś coś hit ważnego, jakaś afera, coś ten. A takie zwykłe odcinki, że tu coś oglądanie, jakieś ten, no to nie da się wszystkiego w jeden dzień dodać. Nikt by nie obejrzał 5 filmów jednego dnia. No może ktoś obejrzał, ale lepiej, żeby codziennie był film po prostu i tyle. Systematycznie.
i zrobię mu z tego filmik i powiem, że jest s***tą. Jaki to ma sens? Ten gość jest bardzo mało inteligentny. Że chuj w łeb.
Nie, nie dam rady, jest 1 na 1. Jest pod dwóch.
Dlaczego żeś tak dziwnie zagrał? Jak żeś tak źle... Ej, tam. Nie, dlatego ja nie gram HR-ek, bo każdy se poleci gdzie indziej, ja gościa na dwa hity z***łem tego mojego, byś był koło mnie.
Patrzę, że już się pogarsza stan dziadka. Pogarsza się stan. No on już ma zły stan, ale czy może być jeszcze gorzej?
Cześć, Shadow, siema.
Mammon kliruje ptaszory.
Wiem, widzę już go, jest koło mnie, no.
Biegnie na midę, bić się. Wraca na ptaszory.
Chłop ma 5-0, no nie chce mi się grać przez to, Jeszcze mam dżunglę cały czas wyczyszczoną, nie mamy wardów. Nie, to nie ma sensu, ja dlatego przestałem grać na dżungli.
<laughs> Ale przecież on przed chwilą sam to zrobił. Boże, ty naprawdę, to już jest coraz gorzej. Coraz gorzej już jest. To już nawet nie, że on się tam obrażał, coś wyzywa, on już nawet z pamięcią ma problemy. Demencja, prawdziwa demencja. Boże, ja pierdzielę. To już nie są żarty, no.
Nie, przy nim byśmy pobiegli potem według
To już jakieś dziury w mózgu są.
gościa, a tak zostałeś sam. A ja nie mam jak do niego już dojść. Dlatego ja właśnie nie gram HR-ek, bo to tak wychodzi potem. Nie
Dlatego ja już nie gram w dżungli.
chce mi się już, stary, teraz tego giru zakładać i to mnie bardziej w tych HR-kach. Ci godzinę ubierasz, żeby 10 sekund pograć. I dlatego nie gram tych HR-ek, bo wolę sobie wchodzić po prostu girem zerowym i nie musieć nic ustawiać, się męczyć, tym. Nie masz presetów, nie masz nic. I tyle z moich questów. I tyle z mojego grania chyba w tą grę, bo już mi się odechciało. Nie, nie przestraszyłem gościa, on musiał iść, mówił.
Może niekoniecznie demencja, ale może jak jest tak wykończony fizycznie i psychicznie, że nie myśli podczas grania, a to podstawa w takiej grze jak LoL, rozkojarzony jest na maksa. No, to prawda. On totalnie już nie kontaktuje, nie wie, co się dzieje, a to często widzę w ogóle. Będzie mamą grał następnym razem w LoLa. Zobaczcie, gdzie on klika, żeby chodzić. On często robi jakieś takie kółka, bez sensu, gdzieś pójdzie, nagle się wraca, znowu idzie i się wraca. On często robi coś takiego, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Nie mam pojęcia, on bardzo często coś takiego robi. Takie bezsensowne jakieś kółka, wraca się gdzieś, idzie po coś. Jak jakiś zombie, na automacie, no. Nie wiem, mnie to przeraża trochę. Bo to, dlaczego mnie to przeraża? Bo on nie gra w tą grę, żeby, dobra, skupimy się, uwaga, jak wygrać tą grę, jak najlepiej mogę zagrać, żeby wygrać. Tylko on tak gra, żeby po prostu w tle leciał ten LoL. On jakby to w dupie ma w ogóle, go to nie obchodzi, czy on wygra, czy przegra, co może zrobić najlepiej. On sobie tak o tylko klika coś tam. Nie wiem, to jest giga dziwne. Tak jakby właśnie był uzależniony, musiałby strasznie grać, mimo że go to gówno obchodzi i się nie stara? Nie wiem, dla mnie to jest porąbane.
Leży frajer i leży i wącha jaja.
<laughs> Co on gada?
Chciał wysnajpić i zrobił na guja pała. Ja, frajerze, nie znam takiego gościa nawet. Co ty mi pierdolisz? A kto to kurwa w ogóle jest? O Boże, gościu, właśnie patrzę na twoją mordę i nie wiem, co mam o tym myśleć. Ja pierdolę. Współczuję ci ogólnie.
Oho, przystojniak, wyzywa widza. <laughs>
How can you do that piece of shit? How can you do that? Fucking piece of shit. You're a motherfucking piece of shit. How can you do that? You're a fucking piece.
Co tu jest? To jest skin, k***a. Chłop jakimś demonem gra. Co to jest ten Darker? Pierwszy raz to widzę. Jakiś diabeł, idzie po schodach. Miałem się zesrał, jak coś zobaczył nagle.
You're a fucking piece of garbage. Fuck. Fuck. A, we dwóch, okej, nie ma problemu, ziomuś, nie ma problemu. Nie ma problemu. O, trzeci jeszcze był, patrz, kurwa, mogłem trzeciego jeszcze. Niestety, przez przegrywów życiowych się nie da, kurwa, zrobić tego,
<laughs> Przegrywał.
co się chce, nie ma problemu. Polutuję se na następnym serwerze, w czym problem?
Kurwa. A, to frajer jest. To jest frajer. Dobra, fajnie. No to inaczej to zrobimy. Jeszcze lepiej. To jest jebany snajper, patrz. Ale musi mieć smutne życie ten chłop, to ja pierdolę. Codziennie robi to samo, rozumiecie? Codziennie robi to samo. Tam musi być jakaś choroba psychiczna.
Siema, siema, jeszcze Marchuk nie.
Dobra, i widzisz, się nie da z takim frajerem jebanym. Się nie da z takim frajerem jebanym, widzowie, grać.
Jezu, jakiś ork, kurwa. W jaskini.
Widzicie? No nie da się z frajerem jebanym, kurwa. A wy pierdolicie, że nie można do lobby dojść. No co wy gadacie? Zobacz, jebany kurwa śmieć pierdolony cały czas mnie trafia. Kurwa, bez kitu. Co za ludzie, człowieku, takich ludzi przecież powinni, kurwa, ja pierdolę, ograniczyć od normalnych ludzi.
Powinni wie... <laughs> Jak dis.
Leży frajer, leży frajer, jebany frajer leży, bo jest gównem.
Jezu, jakaś miśka.
No nie da się, kurwa, na tego niedźwiedzia nic zrobić, jebanego śmiecia, no.
Siema, siema.
Nie umiem walczyć z tym. Wymyślili najgłupszą klasę, jaka jest, która się metamorfuje co chwilę. Zamachasz się, on się zmienia w szczura, go nie trafiasz, powiększa się, wali cię. No co to kurwa w ogóle za wymyślenie? To musiał ktoś naćpany kurwa to wymyślać.
Ktoś naćpany robił druida.
What's now, bitch? What now? Huh? Now you run away. I wanted
Nie ma ekranu i wyzywa gościa.
to spare your fucking life, stupid bitch.
Shut up, bitch. Shut up, bitch. Keep talking shit, bitch. Shut up, bitch. You're dead. Fucking.
I don't care about you, bitch. You are bitch. <laughs> Co za
<laughs> Chyba się wyjebał mamon. <laughs>
kurwa klient głupi, ty.
To nawet nie Polak jest.
Ale frajer, co? Ale frajer. I tak jest z frajerami właśnie. Widzicie, jak się kolejny raz darowałem komuś, już nie daruję. No dlatego mówię, no nie ma co, nie można darować nikomu już, no. Ludzie są bardzo niehonorowi w tych czasach. To są takie czasy, kurwa, no gdzie no nie mieli, kurwa, po prostu od kogoś się nauczyć honoru, bo masz telefon,
W tych czasach. Nie. No nie mogę, że <laughs> jakiś typ go zabił w grze, a mówi, że honoru nie ma chłop, bo się wychował na telefonie.
daj mi spokój. Później wiesz, no nie miał skąd. Od drugiego debila się nauczył, głupszego od siebie, bo mądrym,
Projekcja, no dobrze powiedział, projekcja. To cały czas tak pasuje, że to jest masakra.
no niestety nie jest taki człowiek, więc no nic nie poradzisz na to. Kuba, nawet razu w życiu nie puściłem woda na tym kanale. Patrząc na ekran pytasz, czy mam białko i nie widziałeś. Wypierdalasz stąd, kurwa. Mamy frajera.
Mamy frajera w lobby. Jebany kurwa śmieć. Mamy frajera w lobby, no
Jak myślę, co by się stało, jakbym zabrać kompa na tydzień. Taka jest moja teoria.
niestety, no i co ja mam zrobić na to, no kurwa stary, no co ja mam zrobić na tego frajera? Niestety, niektórych rodzice nie kochają i nic nie poradzimy na to.
<laughs> Nie no.
To był ten gościu, pyk. No i tak zdążyłeś reporta dostać. Jeszcze dobrze, że się zabija, bo dzięki temu będą wiedzieli, że to jest on, no nie? Bo specjalnie zabija się, żeby wejść do mojego lobby potem. Także no nie jest zbyt inteligentny. O, we dwóch frajery są, no niestety, no. Co ja mam poradzić na frajerów? Kurwa, nic. Są frajerami jebanymi po prostu, no nie? Wiesz, i nic nie możesz zrobić na dwóch frajerów. Dobra.
A ja serio widzę, że to ten sam nick go ciągle zabija, ale oni gadają po angielsku. Wydaje mi się, że jakieś typy z zagranicy sobie upatrzyły Mamona. Serio, tak mi się wydaje. Nawet to nie są Polacy. Już ogarnęli, że on tak się denerwuje.
Bye bye motherfucking noob! Goodbye bitch!
On umrze. Dobra, jednak nie.
Leżysz kurwa szmato!
Ten sam. <laughs> Jaki chuj pluje na niego nawet. W końcu go zabił po całym dniu. I pluje na typa.
Leżysz kurwa szmato! Naplutę kurwa do mordy śmieciowi.
Jezu.
Jebany frajer. Trzeba go też zreportować. No zobacz, frajery jebane, no nie? Się panoszą, kurwa. O, jak frajer spierdala. Jebany kurwa śmieć. No, przez to, że go pierdolnął ten.
Ten sam, ten sam. Ten sam go zabił, co go opluł wcześniej. Znowu go zabił.
No, przez to, że go pierdolnął ten. Co za frajerskie kurwa nasienie. Ja pierdolę, naprawdę. Kurwa, nic was rodzice nie nauczyli w życiu.
Frajerskie nasienie.
Nic, kurwa.
O Jezu. A on ostatnio... No, bez kitu. A on ostatnio coś mówił o słowie frajer, no. A tutaj co chwilę leci. Frajer, frajer, frajer. Frajerskie nasienie.